Hi, dzień dobry. Ale dzisiaj nie ćwiczymy. O matko, matka nawet ukucnąć nie może. No nie ćwiczymy dzisiaj. Ja wiem, że wy się ze mnie nabijacie, jak ja ćwiczę. No ale wiesz, Bazyl już przygotowany, miejscówę zajął jak naj, najlepszą. Milano, więc dzisiaj nie ćwiczymy. No może tam się troszkę delikatnie pobujamy tylko, ale nie, nie będziemy dzisiaj ćwiczyć. Bo matkę tak nogi bolą, że dziesięć minut schodziła z łóżka. No, hi. Siema. Yo. Żółwik. <laughs> Rudy, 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 ritz. De, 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 de. Rudy, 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 ritz. Nie, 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 nie. Dobra. Mówiłam, że paczka z jedzeniem dzisiaj przyjedzie. I czekajcie, trzeba tutaj powyciągać parę rzeczy, widzę, z reklamówek i ja już wam objaśnię, co tutaj się znajduje. A jakie reklamówki z misiem! Dziękujemy, zapraszamy. Zakupy u nas polecamy. Dziękuję bardzo. Znaczy, dziękuję za to, że sobie kupiliśmy. Zobaczcie. Całe dwieście dziewiętnaście siedemdziesiąt cztery grosze. U, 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 u. I przejdźmy teraz do rzeczy. Tutaj mamy ser i te produkty, to jest tak wysyłane, że słuchajcie, tu się nie ma prawa nic zepsuć. To jest wysyłane cyk pyk, yy, pakowane próżniowo. Tutaj macie Parmigiano Reggiano, widać? Widać. Skład: mleko krowie, podpuszczka, produkt włoski, proszę bardzo. Całe dwadzieścia osiem złotych dwanaście groszy, no ale prawdziwy parmezan kosztuje. Tutaj mamy parmezan, a ten ser drugi to mój mąż jakiś wynalazek wziął, ale które to jest? Czekajcie, karczochy mamy trzydzieści złotych, o których zaraz powiem, kurier szesnaście zyla, makaron cztery pięćdziesiąt i wędlina. I tu też wędlina. Y, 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 y. To jest to jakieś chyba. Tak, to chyba to drugie. A jak to się czyta, to dajcie żyć. Dobra. Więc mój mąż troszkę przesadził, powiem wam szczerze, bo zdecydowanie ten jeden kawałek by nam wystarczył. No ale kawał, dajmy na to, że kawał już pójdzie do pesto, coś tam spokojnie, damy sobie radę, wykorzystamy. Ten jest jakiś taki miękciejszy, a ja w ogóle jestem miłośniczką serów, także zobaczymy. Tutaj widzę, że mój mąż dopakował jeszcze w sklepie makaron. Tu mamy jakąś yy, Stronę internetową, <laughs> znaczy jakąś ich stronę internetową, także jak ktoś zainteresowany, to proszę bardzo. A to jest w ogóle magnes. O, puszka jest <laughs> metalowa, to się trzyma. A tutaj mamy, słuchajcie, to jest smalec. To jest słonina w ziołach. Składnik tłuszcz wieprzowy, przyprawy, produkt włoski również. I to jest, dajmy na to <laughs> coś, na czym można smażyć, ale ja zostawiam kawałek, a kawałek idzie dla mojej teściowej, bo ona też to chciała. Na, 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 na. Milano, ja tu opowiadam, się produkuję o co kaman, a ty co, do spania? Nie no. No Milano. Śpisz już tu. Kołderkę, poduszkę ci podać, czy co? No dobra, skończmy szybko te zakupy. I ja kiedyś we Włoszech pierwszy raz właśnie w Rzymie jadłam karczochy. No i mój mąż powiedział, że na stronie są karczochy. Mówię, no to zamów. Ale ja nie wiedziałam, <laughs> że to jest, słuchajcie, takie coś. No normalnie ja go zastrzelę chyba. Normalnie go wezmę i zastrzelę. Ale nie ma to jak pizza z szynką parmeńską i do tego karczochy i serek odpowiedni. A tutaj, słuchajcie, jest ten wielki kawał tej szyny parmeńskiej. To jest wszystko zapakowane próżniowo, także wszystko zaraz powędruje w lodówce. Ja cię kręcę, no nie, no co my z tym kawałem zrobimy? Przecież to się cieniutkie paseczki je, tak, bajabongo. Dobra, nie przejmujmy się, na pewno się nie zmarnuje. O, jeny, jeny. A ty, Milano, już skończyłeś? Czy jeszcze będziesz siedział w kartonie? Co? To ja idę próbować ser. Buuu. Hi, hi, dzień dobry. <laughs> Macha na twarzy. Powiem wam, że te maseczki dzisiaj testuję tą zieloną glinkę z L'Oreala. No, no, są przefantastyczne, nic mieszać nie trzeba, wszystko wymieszane, fajnie działają, ekstra są. Nie wiem, czy się nie skuszę na jakieś pełnowymiarowe opakowanie, zobaczymy. E, I co dzisiaj będziemy robić, to się okaże jeszcze, bo w sumie to nie wiem, jaki jest plan działania. Tam parę rzeczy mam tutaj do ogarnięcia, ale generalnie to nie wiem. A, na pewno podyskutujemy sobie na temat moich paznokci. E, I może zrobimy sobie najpierw koktajl i odrobinkę kawki. I zaczniemy dzień, więc hi ponownie.
Już. Mamy jeszcze dosłownie chwilę, bo tu mi widzę nie wyschło, chociaż... O, tu jeszcze jest wilgotne trochę. Już idę zmywać buzię. Ale w ogóle wyglądam jak ogórek. Taki mięsisty, duży ogórek. <laughs> Jaki problem. Zrobiłam sobie mango lassi z takiego porządnego kawałka mango. Dałam pół jogurtu yy, i odrobinę mleka i ten syrop klonowy. Mmm, pycha. Mm. Ale w tle moje babciochy. I chciałam wam powiedzieć o jednej rzeczy, że Milano maszeruje. I ja sobie tymi ćwiczeniami to na razie zamiast polepszyć, to ja chyba za bardzo, jakby to powiedzieć, przyszarżowałam. Bo słuchajcie, no wiecie, no ja żebym jeszcze wykonywała jakąś aktywność fizyczną w ogóle, to by było dobrze. A ja nie robiłam nic i nagle z dnia na dzień zaczynam sobie ćwiczyć i nagle czterdzieści minut, ja słuchajcie, robiłam wszystko. Biegałam, przysiady, różne ćwiczenia z hantelkami, cuda na kiju, żeby te czterdzieści minut mi zleciało. I wiecie co? Na drugi dzień jak wstałam, to ja naprawdę nie mogłam chodzić. No i ja powinnam wtedy odpuścić sobie ćwiczenia, a ja sobie zrobiłam znowu ćwiczenia i znowu to było czterdzieści minut. I dzisiaj to naprawdę ja znowu nie mogę chodzić. I to, i dzisiaj jest dzień ćwiczeń, w których na pewno odpoczywamy, żeby moje mięśnie się zregenerowały. I wiem też, że najlepszym sposobem jest ćwiczyć tak co drugi dzień. Żeby nie codziennie, tylko na początku co drugi dzień właśnie, żeby te mięśnie miały czas na regenerację. Także sama sobie krzywdę zrobiłam w sumie, bo naprawdę uwierzcie mi, że ja nie mogę chodzić. Naprawdę, ja nie mogę zginać nóg. Jak stanę w miejscu, to jest okej. Jak usiądę w jednym miejscu, jest okej, ale wstać, usiąść yy, i chodzić normalnie. No nie mogę chodzić, nie mogę nóg zginać. Normalnie tak mnie boli, że to jest nie do opisania. Wszystko. Nie wiedziałam, że nawet na tyłku to mam tyle mięśni. Także tak to wygląda. No, a w ogóle to kupiłam sobie coś do ćwiczeń i głupia jestem, ale brawo ja. Dobra, cóż, idę zmyć twarz i widzimy się później. No i jak tam? W kartonie się siedzi? Hm? Nie, no ty to naprawdę jesteś niemożliwy, no. Chodź, zamknę cię tu. No, chyba że masz klaustrofobię. O nie, no dobrze. Bazyl też jest, ale Bazyl, ba, Bazyl. Bazyl stwierdził, że to nie jest na jego gabaryty. Nie? Milano? Jak ci się siedzi w tym pudle? Może zamiast drapaczka byśmy ci kupili pudełko? Co ty na to? O. A teraz oględziny tego, co przyjechało. Proszę bardzo. No. Milano, proszę omówić, co to jest.
Ale się rzuciłeś na buzię, to uuu, nawet nie zauważył. <laughs> Kiedyś we vlogu już wam to pokazywałam. Tu jest piosenka Milano. Dlaczego gruszka? Czekajcie. To jest centrum uśmiechu. Yy, I słuchajcie refrenu, poczekajcie.
A dlaczego gruszka chce być chuda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chce być jak pietruszka? Dlaczego gruszka chce być chuda jak pietruszka? Dlaczego gruszka chce być jak pietruszka?
Niedobre. Jesteśmy albo nie jesteśmy. Ten statyw to słuchajcie, do kitu to jest mało powiedziane, wiecie o co chodzi, nie? Chciałoby się rzec, że jest po prostu do czterech liter. Ale spoko loko. Yy, po pierwsze, to w mojej paczce, słuchajcie, przyszły trzy takie ym, mini szklarenki to się nazywa. I słuchajcie, to chodzi o to, że to jest mini szklare, szklarenka z krążkami torfowymi, dwanaście sztuk w opakowaniu, czyli tu mamy dwanaście miejsc na sadzonkę i wiecie, to się potem bierze, odwraca i jest taka mini szklarenka. I zamówiliśmy to sobie po to, bo w ogóle przyjdzie jeszcze jedna mała paczka, bo mój mąż sobie zamówił trzy odmiany chyba chili. On w ogóle na punkcie chili to wiecie o co chodzi. A ja po prostu chcę też sobie zasadzić, e, czekajcie, bo tutaj mam takie podstawowe rzeczy, kolendrę, e, szczypiorek, e, Jezu, i wreszcie są moje kiełki. Chciałam je zasadzić i słuchajcie, je zgubiłam. Najpierw kot się nimi bawił, potem je znalazłam, potem znowu gdzieś... Wow. No, potem je znowu znalazłam i takie szmery bajery. I słuchajcie, tutaj mam yy, takie rzeczy jak rukole. Kupiłam cukinię zieloną i kupiłam sobie szpinak. I yy, dzwoniłam do mamy, rozmawiałam z teściową i najpierw mi doradziły, żebym sobie posadziła tutaj też ten szpinak, a potem przebuchnęła go do ziemi, bo to już jest mm, odpowiedni moment, y, aby go siać, bo jest marzec, kwiecień, ale że u nas ten marzec jest taki troszeczkę zimnawy, no to żeby nie zmarzł za bardzo, no to lepiej go po prostu posadzić w tym. Mam też ochotę na tymianek, bardzo lubię tymianek. No i posadzimy sobie wszelkiego rodzaju inne normalne ziółka. A jeżeli chodzi o ogródek w tym roku, no to będzie rukola, cukinia, szpinak. W tamtym roku walczyłam z dynią. Będą papryczki chili, no i nie wiem, czy coś jeszcze zasadzimy, zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. E, Wiecie, że w maju właśnie zabieramy się za ogrodnictwo, w sensie, że <laughs> będziemy ten, wyrównywali tutaj cały ogródek, nawozimy ziemię i inne szmery bajery, ale to będziemy na bieżąco, także spoko loko. Ja mam kaweczkę drugą. Co do gruszki, którą widzieliście, to Muszę powiedzieć jedno, że jeżeli chodzi o ćwiczenia, tak i teraz we vlogach będzie cały czas ćwiczenia i hybrydy. Póki mi się nie znudzą ćwiczenia, to będzie o ćwiczeniach, póki mi się nie znudzą hybrydy, albo nie zrobią mi jakiejś krzywdy, to nie, temat nie ucichnie, więc cicho. Poza tym, wydaje mi się, że to jest też fajny moment na to, abyśmy sobie napisały, znaczy abyście wy napisali głośno, napisali głośno. Na, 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 na. Żebyście napisali na przykład w komentarzu, czy ćwiczycie, czy zamierzacie, czy wreszcie ruszycie kuper, bo wiecie, jak to u mnie jest. Dużo gadania, mało roboty. A w efekcie, jak już się wezmę za coś, no to trwa to tydzień i to jest koniec. Z racji tego, że dzisiaj mam taki zakwas, no to też odpoczywam, bo ćwiczyłam dwa dni po czterdzieści minut i robimy przerwę. Jeżeli chodzi o motywację do ćwiczeń, to wiecie co? Nie mam, nie ma takiej rzeczy, która by mnie zmotywowała do ćwiczeń, do y, zdrowego odżywiania, do gotowania, do czegokolwiek, do tego, żeby wstać, iść, posprzątać, nie wiem, cokolwiek zrobić innego, wszystko mnie zmotywuje, słuchajcie, wszystko. A do ćwiczeń nie jest w stanie mnie zmotywować nikt i nic. Żadne zdjęcie, nic. Żadne, wiecie, wyrzeźbione kobietki, nie wiadomo co. Nie, do jedzenia zdrowego i tak dalej, jak najbardziej tak, ale do... Boże, do ćwiczeń mnie nic nie jest w stanie zmotywować. Ja wiem, że teraz to jest chore to, co ja mówię, bo tym moim tokiem myślenia mogę też was zniechęcić do tego, ale mówię wam jak jest. Ja nie lubię ćwiczyć, nienawidzę ćwiczyć i nie wiem, czy się przekonam do ćwiczeń, ale nie stękajmy, tylko bierzmy się do roboty, bo wiem, że do ćwiczeń można się przyzwyczaić, tak samo jak do zdrowego trybu życia, jedzenia i tak dalej. To nie jest tak, że to jest dieta, tylko to jest nasz styl życia i że ćwiczenia również mogą być naszym, naszym stylem życia i możemy, wiecie, po prostu traktować je jako część naszego dnia i tak dalej i żeby nam to sprawiało radość. Także na razie radość to mi sprawiają moje szklarenki. A teraz, słuchajcie, jeszcze chciałam powiedzieć, że o tej motywacji nie zmotywuje mnie do ćwiczeń nic. Muszę mieć dobrą muzykę. I słuchajcie, przez te dwa dni jak ćwiczyłam, mam dwie piosenki, no wiecie, że ja disco polo ponad wszystko, w ogóle lubię takie latynoskie utwory, takie, wiecie, bajabongo, gdzie można tyłeczkiem poruszać i tak dalej. Ojej, u mnie muzyka to jest podstawa i to nie jest tak, że ja tylko disco polo, ja bardzo dużo różnej muzyki słucham, słuchajcie, ale na pierwszym miejscu jest disco polo i czarować nie będę, ukrywać nie będę i tyle. Tak mam i co zrobię? Nic. No i słuchajcie tego, przez te dwa dni ćwiczeń Dwie piosenki już mi obrzydły. Normalnie mówię, nie, nie włączam już ich do ćwiczeń, bo normalnie mi się zbrzydzą. A tak je lubiłam i normalnie jak je słyszę, to mi się kojarzą z jednym, z ćwiczeniami. Mówię nie, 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 tylko nie to, tylko nie to. Żeby muzyka mi się nie kojarzyła źle z ćwiczeniami, bo to już w ogóle cały plan legnie w gruzach. No i o tej gruszce, pietruszce, to jest taka fajna dziecięca piosenka, no ale yy, wiecie co? To jest chyba jedyna rzecz, która mnie tak zmotywuje i często, gęsto nie do ćwiczeń, tylko przed ćwiczeniami lubię sobie włączyć i posłuchać. Dlaczego gruszka chce być jak pietruszka? Kto mi zabroni, nie? Być pietruszką, a nie gruszką? Nikt! No. Chyba że Milano. Dobra, a teraz przejdźmy do ostatniej rzeczy. Stękania, czyli do hybryd. I yy, co? Jak widzicie, nie mam nic. I ja tego nie zdjęłam. Yy, wczoraj był yy, drugi dzień. Tak, bo dzisiaj jest środa. W poniedziałek przyszła paczka. Wczoraj był drugi dzień. I teraz tak, powiedzcie mi jedno. Co mogłam zrobić źle? Dobra, że tam y, pozalewałam skórki i tego, to okej, dobra, to już zaczaiłam od razu, gdy zrobiłam pierwszą rękę. <laughs> Ale druga strona, ale druga sprawa, dlaczego ym, ja je mogłam normalnie, wiecie co, bo to polegało na tym, że ten jeden kciuk mi się tutaj zahaczył i jak ja to pociągłam, to mi to całe zeszło. I to działało na mnie jak płachta na byka. Wiecie, o co chodzi? Jak, jak maseczka taka do ściągania. Uwielbiam to. Bazyl, co tam łazisz? Uwielbiam to po prostu. Albo o, nawet y, tutaj mam magnes i uwielbiam zdrapywać te y, sreberka z tabletek. No normalnie uwielbiam. I tak samo te bąbelki. Wiecie, to jest po prostu niesamowite. Więc teraz ja pytam się Was, jeżeli ktoś może mi coś doradzić, to bardzo proszę. Jak najbardziej rozglądam się już za inną bazą, nie z Semilaka, i rozglądam się też za innymi kolorami, być może z Semilaka akurat. Więc zobaczymy, bo yy, wyczytałam też na forum, że uczulenia głównie mogą pochodzić od bazy. Więc bazę sobie wymienimy. A jeżeli chodzi o kolor ten My Love, tą czerwień, to powiem Wam szczerze, że to nie jest moja czerwień. Nie. To nie jest moja czerwień. To, to wiecie, ta czerwień to musi być taka, że ona tak pięknie będzie wyglądać, ale to nie jest moja czerwień. Więc nadal czaję się na inną czerwień, już chyba znalazłam. I na taki właśnie mleczny, coś takiego, więc yy, też już znalazłam z innej firmy, więc będziemy próbować. No i co mogłam zrobić źle? Poza tym, że yy, no zalałam te skórki i gdy zalałam te skórki, to było większe prawdopodobieństwo, że mi się coś yy, Zahaczy i... ale dobra, no zahaczyło mi się, ale to, to od razu tak będzie płatem schodzić? Czy może coś źle zrobiłam? Nie wiem. No, no, no powiedzcie mi, może jakąś bazę inną kupić, albo jeszcze coś innego pod bazę, no nie wiem. Doradźcie mi, bo ja w tej kwestii to jestem zielona, a chciałabym dojść do wprawy i mieć święty spokój z malowaniem paznokci. Więc przechodzimy do malowania paznokci. Ja zaraz odwracam się w drugą stronę. W tej chwili jesteśmy w tej, z tej strony ze względu na to, że tu jest okno, tam jest okno i gdy usiadłam, gdy kamera była tu, a ja byłam tu, to y, generalnie światło było, y, wiecie, z drugiej strony i wtedy źle to wygląda. Lepiej jak jest światło z tyłu, czyli ja tu, światło tam, a nie na odwrót, bo wtedy źle widać. Jaki fachowiec. Dobra, więc tak, ja zabieram się za malowanie. Później będę odgrzewała sobie mój krem z gruszki i pietruszki. Widzicie? Wszystko wskazuje na to, że muszę być chuda jak pietruszka. Ale nie dołujmy się, najważniejsze się nie zatrzymywać w miejscu, tylko y, działać i brnąć dalej w tych ćwiczeniach. Więc dobra, do boju. Hej. Zobaczcie na to, ja tu siedzę w lampie. Tutaj stwierdziłam, że Maksineczka będzie jedną z najlepszych osób, które yy, sp- sprawi, iż tym razem hybrydy ładniej wyjdą na moich paznokciach. Halo? O, halo? No jak ty śpisz? A Buzia oczywiście, wiecie co, yy, ma szczęście, że idę właśnie do łazienki, to go strącę, bo przed chwilą oczywiście sobie wlazł jak król. A Milano to ja nie wiem, co on robi. Ja cię kręcę. Byłam chwilę pochodzić, ale stwierdzam, że zaczyna kropić. A ja jestem w mojego męża bluzie Karolinie, która ma z siedem albo jeszcze więcej lat. A tu z tyłu widzicie piękne uroki wsi, czyli stodołę. <laughs> Dobra, idę, bo zaczyna padać. Ale ja, ja tak ładnie było. A tutaj mamy moje siatki na okna i one były wszystkie po prostu zamawiane yy, pod wymiar okna. I tu są tylko takie haczyczki, się je zakłada i ściąga, tak jak w obrazie takie coś jest. Yy, taki ten bolec. I to jest coś rewelacyjnego, więc, więc chodźmy do domu, bo jest po prostu Armagedon. No dzień dobry panu. No przyszliśmy z dworeczku. No, za słoninki. Słuchajcie, tego jest rzecz następująca. Przymkniemy zmywarę. To jest y, krajalnica, która ma z tysiąc pięćset lat, <laughs> ale zobaczymy, czy ona działa, y, bo do tej szynki parmeńskiej chciałam ją użyć i Nie wiem, jak to będzie miało ręce i nogi, więc zobaczymy. A Milano co mówi? Działa czy nie? A nie wiesz, Milano jeszcze nie wie, więc wiecie, no nie będę kupowała specjalnie na przykład krajalnicy po to, bo kupiłam sobie kawał szynki parmeńskiej i chciałam ją cieniutko pokroić, więc z racji tego, że moja teściowa jest tak genialna i sobie przypomniała, że takie coś jest u nas w domu, to spróbujmy i zobaczmy, czy działa. Trzymajcie kciuki. <laughs> Niestety, krajalnica nie jest w stanie uciągnąć szynki. No, ale co się dziwić, jak sprzęcicho ma tysiąc pięćset lat, no to tak już bywa. Ale idea byłaby fantastyczna, takie cieniusieńkie plastereczki, ale spokojnie poradzimy sobie. Yy, miałam myć okna i dobrze, że ich nie umyłam. I mam plan działania, że w piątek myjemy okienka, bo widzicie, już moje siateczki tutaj przywędrowały yy, i znowu je powpinam. Je się normalnie zakłada cyk, cyk i tak samo się je ściąga i do mycia też. To się tylko ładnie wystarczy przejechać wszystko sobie szmateczką na mokro i bez problemu, słuchajcie, to się utrzymuje w czystości, także uważam, że to jest rewelacja. Yy, I co jeszcze chciałam powiedzieć, że a, yy, robię sobie herbatę tego kwiatka. Yy, ostatnio Wam nie pokazuję tych kwiatków, bo stwierdzam, że to jest troszeczkę bez sensu, bo uważam, że mm, kwiatki wyglądają, yy, smakują przynajmniej tak samo, a yy, tam tylko troszeczkę się różnią wyglądem, więc woda mi się zagotowała, trochę przystygła, zalewam i idę dokończyć paznokcie, bo zrobiłam sobie tylko jedną dłoń i wydaje mi się, że jest o sto pięćdziesiąt tysięcy razy lepiej niż ostatnio, także brawo ja, a nie mam jeszcze kciuka. <laughs> Więc idę dokończyć. Do pracy wezmę sobie sałatkę i mój plan działania jest taki, że będzie pomidor, ogórek, tyle zostało w lodówie. I tutaj mamy kurczaka pokrojonego w kawałeczki, zawiniętego w szynkę parmeńską, koty szaleją. I to przesmażymy, później jak będzie przesmażone ładnie, to poprzekrajam sobie nawet na mniejsze kawałki, ewentualnie ułożę w całości, ale to nie będzie cała porcja moja, tylko połowa jest mojego męża do sałatki. Na to będzie starty parmezan i wymyślimy sobie jakiś sosik, ewentualnie troszeczkę cebulki. I tak będzie wyglądała dzisiejsza sałatka do pracy. Tutaj mi się podgrzewa zupa krem z gruszki i pietruszki. No i dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się jutro. Zobaczcie na to. Tańczący w zasłonach, halo, proszę wyjść. Żegnamy się, a nie rozrabiamy. Halo! Ale dzicz! No i właśnie tak to mniej więcej by wyglądało. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się już jutro. Trzymajcie się. Siema, nara i haj! Do jutra.